Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy to będzie, to będzie randomowe granie, randomowego grania, w którym tym razem pokazuję wam grę The Star Wars The Old Republic. Jak ją pokazuję, to na pewno niezbyt doświadczenie, gdyż w tą grę nie spędzam w niej aż tyle czasu. No, wiecie, o co chodzi. Nie gram w nią aż tyle. Jestem, a jak widzicie, Sithem za brakiem, czyli chcę stać się kiedyś Mrocznym Lordem, czy kij wie czym. I znajduję się aktualnie w Akademii Sithów na Korriban, czyli Korriban była pierwszą planetą, gdzie powstali ogólnie Sithowie, tak? Nie, Sithowie powstali na planecie Sith chyba. A dobra, mniejsza. Aktualnie udajemy się do Darth Barasa, bodajże, tak? Czy ja mam coś tutaj zrobić? Nie, mam do niego wrócić, ponieważ zabiliśmy naszego mistrza poprzedniego. Wiem, nie przechodzicie ze mną tej fabuły od początku, ale w sumie też nie wiedziałem, czy będę nagrywał to, czy nie. Wyłączyłem muzykę, więc może nikt się nie będzie czepiał prawa autorskie, będzie cudownie. Ciekawostka. Jak widzicie, ta zielona strefa oznacza, że jest to obszar mm, fabularny dla naszej postaci, czyli tylko i wyłącznie my mamy wstęp do takiego, mm, do takiego pomieszczenia. Czyli każdy Sith, który tam wejdzie, też będzie miał tam wstęp, ale tylko i wyłącznie w swojej fabule. Chyba że będzie miał kogoś w grupie. Tak więc let's go. Darth Baras jest naszym nowym przełożonym, gdyż odkrył potencjał naszej mocy. Jak widzicie, jest to grubas w zbroi, żeby było śmiesznie.
What's this? The Acolyte returns, and with a bloodied weapon. I assume this means Tremel is no more. Give me his hand. Here, take this one ring as a memento. Remembering the past can strengthen resolve and embolden the spirit. I am impressed you had the fortitude to destroy him. You know he thought of you as family. How did it feel to betray him?
I had to be done.
I did what was called for.
You mask your feelings well, as long as you don't suppress them. You have taken your first step to understanding the Sith Code. Peace is a lie. There is only passion.
Pokój to kłamstwo, jest tylko pasja.
Through passion, we gain strength.
Z pasji pozyskujemy siłę, to jest naj...
Through strength, we gain power. Through power, we gain victory, and through victory, our chains are broken. The Force shall set us free.
To jest kodeks Sithów.
By embracing the code and destroying Tremel, you have freed yourself from his shackles and escaped his fate.
Different master, same fate.
O, jest co.
You've made your point. I understand.
Ale głos mi w ogóle do niego nie pasuje.
That's more like it. I had a feeling you'd be a fast learner. Now, there are sacred ruins in the tomb of Tulak Hord.
Tak.
The ancient inscriptions that once adorned the walls of each ruin lie in pieces.
Mhm.
You will venture through the entire tomb, search all of the ruins, and bring me a shard from each of these inscriptions. You will do this, or you will die.
Dobra, grubasie.
Vemran and my other acolytes have already been sent. There are no rules regarding how they secure the shards, and they will stop at nothing. Fight your way through the tomb of Tulak Hord in the Valley of the Dark Lords, and bring me the shards from each of the ruined shrines.
Dobra, dobra. Jezus, to i tak wszystko polega zawsze na tym samym. Pójść do punktu A, B i C, przynieść to, przynieść siamto, przynieść tamto i... O. Co? Give a gift to your companion to show your affection for them? Aha, okej. Ej, Jezus, mam pełen ekwipunek. Wypadałoby go trochę opróżnić. Okej. Dobra, gdzie mamy się udać, żeby wykonać tego questa? Zaraz. Tu jest zeskanowanie lordów. Do questu, którego konkretnie nie pamiętam, ale może, może szybko tam pobiegnę. Widzicie tu jak tu Sith Inquisitors, czyli postacie pałające się magią. Na swój sposób, oczywiście magią. Ale tu też powinien być nasz trener, u którego możemy wykupić nowe zdolności.
The Force is a weapon.
Wyższy staż.
I will show you how to wield it.
Super. Kolejny poziom naszej zacnej umiejętności, więc jest dobrze.
Show no mercy.
Jak widzicie, te lokacje żyją, tylko mają jedną wadę. To nie jest World of Warcraft, to nie ma tyle ludu jak w Orgrimmarze i to jest smutne. Ty jesteś Lord Castus? Tak, ty jesteś Lord Castus. Muszę cię sprawdzić. Na pewno nie zauważysz, że cię skanuję. Dziękuję. Na razie. Fajnie wygląda ten moment, jak biegnie. Nie wiem, czy z przyjściem większych punktów ilości właśnie ciemnej strony, czy głos nam się zmienia w jakiś sposób. Jak tu jest Sith Warrior i Sith Inquisitor. O, i tu jakiś dziewiąty level Sith Inquisitor. Jej. Psz. Połamałem sobie nogi, ale mniejsza. Co tu jest? Tu jest kolejny jakiś quest, ale nas interesuje... Wow, The Blood Legacy? Aha, nie. Nas interesuje ten quest, czyli biegnijmy przed siebie. Ach, cudowni strażnicy Sithów. A powiem wam ciekawostkę. Wiecie, że wiecie, w Gwiezdnych Wojnach często są ozdobne ten, ozdobne... O, shit. Okej, wracamy po cięciu. Sorry, musiałem ściąć, bo ktoś do mnie zadzwoni, więc tak jak mówiłem, e, te Dark Honor Guards i wszyscy strażnicy, zazwyczaj ich broń na plecach służy tylko i wyłącznie, niekoniecznie musi być wygodna, ale musi być ładna. Nie wiem, czy to się dotyczy też, też czasów, ale mi chodzi konkretnie o czasy mm, e, Republiki na Coruscant. Jak wiecie, mieli takie wielkie rusznice laserowe i właśnie one były tylko i wyłącznie ozdobne zawsze, kiedy kanclerz Valorum albo jakikolwiek kanclerz Republiki opuszczał stolicę, e, zmieniali swą broń na coś lepszego. A, muszę jeszcze ciebie, Inkwizytorze, zeskanować. Jak widzicie, wszystkie te questy polegają pobiegnij z punktu A do punktu B, najlepiej biegnąc przez punkt C, żeby na wszelki wypadek sprawdzić, czy coś jest w punkcie D. Ale tu jest trader, który mi się bardzo przyda.
Your money's always good here.
Aha, aha, jak widzicie, jest bardzo dużo itemów, które możemy sprzedać po prostu. Pewnie są potrzebne, ale jeśli mam jakieś zdolności craftujące, ja ich niestety nie posiadam.
Come again.
Dobra. Biegnijmy, zdolność sprint jest aktywna. Kiedyś nie wiem, czy tak się przypadkiem nie biegało przez cały czas. Bo na czasie przed ten nieszczęsny sprint. A, no i co się lansisz mieczem świetlnym? Łajza. Kurczę, tak naprawdę tu nie ma jakiejś różnicy, czy ktoś ma setny poziom, w sensie nie ma różnicy, czy używamy...
Come closer, Acolyte. The wind outside has torn my ears to tatters, and my eyes grow strained and blood. I've studied this tomb for years, slept on its stones, and...
Mhm.
Really? So are you...
Why should my sanity matter? This tomb is the final resting place of Tulak Hord.
Mhm.
The tomb's maze was built to his precise specifications. But he built his maze to hold more than just his body. He built it to secure his great...
Why are you... T-
Because I need you. The mach- the scholars in...
What do you...
Dobra, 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 dobra. I tak będzie polegał quest na tym, że musimy wbiec jak najgłębiej do tej świątyni i pewnie coś tam zrobić. Tak jak myślałem. Czekajcie, tutaj. Okay. Aha, tu na razie to wszystko w porządku. O, Overseer Droid. Aha. Śmiechowo. Mhm. Tu jest kolejne coś.
Those blasted mining droids were tougher than I thought. I'm not going to make it, but I hope whoever is watching this will honor me. Escaped slaves stole weapons from the academy, fled into this tomb. They've reprogrammed the mining droids. Without those droids, the slaves won't survive. Try to destroy enough rogue droids, and the slaves will die.
Jej, trzeba teraz zabić zaprogramowane droidy, czyli znowu przejście tej lokacji zaowocuje tym, że zabijemy wszystkich droidy? Znając życie, tak. No ale tak jest już The Old Republic. Nie wiem, chyba nie, nie zauważałem tego grając w WoWa. Tu widzę to aż za często. Wiecie, czuję to. Naprawdę to czuję. Co jest? Coś ciekawego? Wow, wow, jest za jakie brzydkie. Dobra, mniejsza, ale tu mam coś wziąć stąd chyba, tak? No właśnie tak myślałem. Teraz się nie ominę, więc się zabiję. Jak widzicie, nawet, nawet jak atakuję tym wibroostrzem, to wygląda, jakbym walczył mieczem świetlnym na swój sposób, więc to mnie akurat boli. Wydawało mi się, że wiecie, to będzie taka radocha. O ja mam miecz świetlny, pamiętam, wszyscy, którzy grali w, w Knights of the Old Republic, na pewno wspomną moje słowa, jak cieszyliśmy się, jak ten miecz świetlny pierwszy mieliśmy i było takie ła, kijże on był chujowy, kijże to, ale ja! <laughs> To były piękne czasy. A, trzeba aktywować maszynę, bo ale... No ale tu fajowo. O, Imperial Medical Droid, co tu robi Imperialny Droid medyczny? Okej, tu są te roboty, tu jest Sith Animatronic. Aha, są dwa wejścia po prostu, tak? O Jezus, Renegade Troopers. Masakra. Bunt, bunt, bunt. Jak widzicie, odkąd wszedł system free to play i lokacje początkowe są pełne nubów i nie, i nie tylko, naprawdę pełne. Dobra, coś zabijmy. Aha, skoczył Inkwizytor. No cóż, dzięki. W sumie nie za bardzo mi pomógł, co mi zaszkodził, ale tam. Dobra. E, prosto w lewo, w lewo. Nie ma problemu. A. Chodź tu, demoniu. I silny atak. I szóstka proknęła. I silny atak. I bye bye, maszkara. Okej. To, co kochamy w M M O. Spamienie po... O Jezus. Hotkeyach. W sumie mógłbym sobie przeprogramować Nostromo, żeby go używać do wszystkich gier typu M M O. A już doskoczę do niego. Do wszystkich gier M M O. Bardzo wygodne to jest, ponieważ możemy wykorzystać wszystkie klawisze po prostu na hotkeye. Wiecie, o co chodzi. kilkanaście klawiszy na hotkeye. Po prostu dołączę do niego.
Okej. No skacz na niego. Dobra. No, larwy, ale tu jest coś gdzieś więcej. O, jest, mam ci. Okej, mamy. I czyli teraz mogę stąd wyjść. Aha, on ma cel, żeby to czytać na przykład. No cóż. Każdy ma różne questy. No i teraz won. Mamy stąd wybiec, tak? Tak, no to był bardzo... Aha, program droid. Aha, okej. Jeszcze będzie trzeba wykonać tego questa polegającego na bezmyślnej eksterminacji. Oj, oj, oj. Ten inkwizytor, nie wcinaj mi się w paradę. Jezus, ile tu jest ludu? O, jakiś Sith ten, Sith Inquisitor już na dwunastym poziomie. Który znajomemu pomaga. <laughs> For the dark side. Oczywiście część z was pewnie stwierdzi, Sithowie są do dupy, B i tak dalej, i tak dalej, ale kurczę, to, to jest strona konfliktu, no god damn it. Oczywiście lepiej być rycerzem Jedi i e, światłym jak Luke Skywalker i cieszyć się, że dewastujemy Imperium, solutotutu, solutotutu. Mnie to nie kręci. W ostateczności mógłbym być tylko i wyłącznie trooperem. Nic więcej. Siu. Dobra. Jeszcze troszkę ich tutaj potrzebuję. Oj, już wszyscy? Lol. Tego nie przewidziałem. One wszystkie leżą tutaj. Ale ładnie wyglądają, podobają mi się modele. To nie ta sama cukierkowa grafika, co w głowie, ale jest ładnie. Okej. Motor Leaf Shuttle, świetnie. Nie wiem, co to jest, ale okej. O, biegnie jakiś wyższy Sith Lord na jakimś wyższym poziomie. Co to było? Data Core. Czemu ja go podnieść? A to jest Sith Lord na ósmym poziomie. Okej. Szybka szarża, wbicie w ziemię, dobitka, dobitka, dobij, dob a nie masz. Ja mam tego, nie pamiętam, jak to się nazywa, to jest Rage chyba, tak? Rage? Tak, każda klasa ma jakoś inaczej to nazwane, ale zazwyczaj chodzi o to samo. Jeśli nie masz... Jezus Maria, ile tu się bije tych kompan kompanów. To jest kompan Sith Lorda.
Jakiś boss nawet jest. Widzicie, wszyscy się prześcigają między sobą, żeby zabić jak najwięcej ilość mobów, a raczej ściągnąć ich na siebie, żeby po prostu nie mógł na nich nikt dobić. Okej. Wszystko? Nie, jeszcze nie wszystko. Jeszcze trzy roboty. Trzy, trzy droidy. Nie mogę się wysłowić. Gamonie małe. A, w sumie. Okej, nie mam rage'a. No. Nie ma jak beknąć człowiekowi prosto w twarz. Jak zawsze na dole wyślę wam linka na stronę The Old Republic, w której możecie dostać się tam na mm, stronę i móc założyć konto, to, w które będziecie mogli grać za darmo do piętnastego poziomu. No w sumie. <laughs> To jest genialny robot. Jej. Okej. Dobra. Pozostał nam jeszcze tylko i wyłącznie jeden droid. Jezus, ale tu się ha... Ile tu się ludu nagromadziło. Boże, kiedyś to było niemożliwe. Dobra, tam widzę droida. I ground slash. W sumie się nie podleczyłem. Ale już po wszystkim. Wszystkie droidy nie żyją, więc możemy się podleczyć. U nas nazywa to się Channel Hatred, ale każda z postaci ma swoisty e, taki czas, że odnawia życie i tak dalej, i tak dalej. Na przykład u Republickiego Komandosa jest to reload, u, u najemnika chyba też to jest reload, wiecie. Taki skill, żeby sobie wszystko zregenerować. Heal for everyone! E, zaraz, coś jest nie tak. Recover the machine. A, są dwa naszyjniki, o to chodzi. Jakiś nerdzik zrobił sobie cudowną... Jezus Maria, co się działo? Jakiś nerdzik zrobił sobie cudowną laskę z kokiem. No, jakoś tak to bywa na świecie, że w M M O gra trochę kobiet, ale jeśli nie słyszałeś ich na czacie gildyjnym, to lepiej się nie zastanawiaj. O, tu kolejny nerdzik. O, Ram biegł. Uuu. Zaraz, tam jest Activate the red engine, ale mamy iść tam. Dobra. Tak, na pewno tam, tak. Skellig. Kolejny Inkwizytor. Sith Warrior. I znowu Ram. I tam znowu Sith Warrior na ósmym poziomie. O. Czemu oni tu przychodzą na ósmych poziomach? Ja mam siódmy, goddammit.
No, podnieśliśmy kolejny element i idziemy do Dartha Barasa, ale nie mamy na to czasu, więc po prostu użyjemy szybkiej podróży. Tak jak ten akolat, ak akolita przed nami. Pom, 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 pom. Okej, tak. Dobra. Jej. Jak mówiłem, ja będę zawsze i wyłącznie wierny, tylko i wyłącznie WoWowi. Pewnie jakbym miał z kim grać, to bym grał, ale jakoś ciężko jest znaleźć gildię, która by utrzymała mnie zbyt długo. Wiecie, żeby atmosfera była fajna, bo WoWa samemu bez atmosfery nie ma sensu grać. Naprawdę nie ma sensu grać.
You... you did it, didn't you? You got the shards from the tomb, and you're on your way back to Lord Baras.
No, of course I did.
I didn't even break a sweat.
That's all I needed to hear.
Aha. Ach, nie ma jak Akademia Sithów, gdzie każdy chętnie sobie wbije mistrza Sithów, tylko będzie miał okazję. Dobra, Ground Down. Kemrel jest jednym z przydupasów naszego prze- głównego przeciwnika. Już jednego we...
Stop! I, I'm sorry. I made a mistake. I tried to get through the tomb, but there were just too many Shyrack. I barely escaped. I figured better to ambush you and take your shards. But I see that's just as futile. Vemrin is already inside with Baras. All the other acolytes died. You were my only chance. Now, I'm doomed. I'll never become Sith. Unless I return with the shards, Baras will have me killed.
Nie, ja go zrobię.
I'll save Baras the trouble of listening to your whimpering. Die!
No, sorry for being an asshole. Jak mówiłem, staram się jak najlepiej wczuwać w moją mroczną postać. On nie zginął?
The prodigal supplicant returns, and with all the shards from the tomb of Tulak Hord. Superb. It seems your hopes have been dashed, Vemrin.
Appearances can be deceptive.
Excuse Vemrin, supplicant. He didn't take kindly to you turning those young acolytes on him, even though they were only untrained novices.
I hope he's not holding his breath for an apology. A blowhard like him might suffocate.
The tension is thick between you two, a great source of emotion to feed on. I wonder what will happen when it boils over. You both stand on the precipice of becoming Sith.
Jeden z nich.
But only one of you will have the opportunity to claim a special lightsaber and serve as my apprentice. I thought it would be you, Vemrin, but I've changed my mind.
What? I've done everything you've asked. Better than any of the others. The honor should be mine.
Ignore Vemrin, Lord Baras. His world is crumbling around him.
Today, Vemrin is every bit your equal. But the Force is stronger with you, Acolyte. And there is a power sleeping within you. It was a simple decision.
Będę miał lightsaber!
Now, Vemrin, go wait in my antechamber for your instructions. This instant! Now I hope you fathom how fortunate you are to be singled out. If you become my apprentice, the galaxy will bend before you.
Leż mi.
I can't wait to start killing.
The lightsaber you will seek is old and powerful.
<laughs>
It is housed in a forbidden cavern in the tomb of Naga Sadow, where few Sith have ever set foot.
No chyba se jaja robisz!
Almost no one knows how to find the secret entrance. But there is a Twi'lek in the holding pens who was caught breaking in there. I hear she is quite willful. Take her and make her show you the entrance to the forbidden cave.
Okej.
I will take care of that.
Other acolytes seeking to complete their trials are sent to the tomb, where Academy laws are waived. They will try to murder you. This test will determine if you become Sith. So bolster yourself. To set foot in the tomb of Naga Sadow is to breathe in death itself.
Okej. Dziękować ci bardzo. Jakiś Warrior West, co to jest w ogóle? Aż sobie to ubiorę. O, jak fajnie, wygląda jak Vemrin. Czuję się taki fajny. Teraz idziemy po naszego kompana. Każda z klas ma swoistego kompana, który jest później przez ho, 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 ho i jeszcze ho, ho. Naszym jest słodka Twi'leczanka, Twi'leczanka tak będzie po polsku, która jest włamywaczką, ale była też pokazana na jednym z trailerów. Hello! Moja ulubienica.
Ouch! Give it a rest, will ya?
I'm <laughs> getting my fill of fun while I still can, slave. Ah, as if on cue, look who's back. Word is you might become Lord Baras's apprentice. Huh, nice work if you can get it. So, I hear you'll be relieving me of this Twi'lek. She's a pain in the neck.
Ha! Who's a pain in the neck? I'm the one wearing a shock collar.
Huh. Consider that a going away present, Twi'lek. Seems you might be useful for something after all. This bruiser is taking you into the tomb where we caught you.
None of you can figure out how to activate the tomb statues to open the Forbidden Cavern, huh? You got some kind of business in that secret Sith chamber, do you?
Chętnie bym to dał, ale lubię mieć dobry kontakt ze swoimi tymi.
Yes, and I'd appreciate your help.
Don't bother being pleasant. Here, kid, take the shock control collar. I'll set it to a high level. Use it enough, she'll show you the back door to her mother's house.
I suppose I can play tomb tour guide. A lot of work went into cracking that nut, but I did it once. I can do it again. So we're clear. I'm officially on strike when it comes to domestic duties.
I promise you I won't require a maid.
Well then, maybe things are looking up for me. <laughs> As if they could get worse.
Dobra, dobra, dobra.
Lead the way. I'll show you the unlocking points throughout the tomb, and then open the secret door for you.
Jej, mam swojego towarzysza, czuję się w tym momencie taki fajny. Mogę sobie z nim pogadać? A, dobra. Ja mimo wszystko mam iść do przodu, iść do przodu, iść do przodu, bla, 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 bla. Jak widzieliście, gra polega na bieganiu, zabijaniu, czyli każde logiczne M M O. No i jeśli graliście, możecie mi napisać, co sądzicie o Star Wars The Old Republic. To krótkie wideo, w którym bardziej przynudzałem i słuchałem fabuły, ale jak zawsze to jest randomowe granie, tak więc dziękuję wam bardzo i zapraszam was do kolejnego odcinku jakiejkolwiek serii na moim kanale. Czekajcie, jeszcze pokażemy hardcore, hardcore po całości. Yeah! A, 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 a. No dobra, na razie.